Dzisiaj zobaczymy razem, jak uszyć spódnicę longuette z wełny. Ja wybrałam model numer dwieście dwadzieścia sześć z dodatku numer trzysta dwadzieścia sześć. To jest wykrój dla talii kurwi, ale jest bardzo łatwy do zrealizowania i teraz razem to zobaczymy. I teraz widzimy wszystkie elementy naszej spódnicy. Tak jak już mówiliśmy wcześniej, to jest wykrój dla rozmiaru kurwi, ale będziemy dostosowywać go też do talii standard. I mamy przód i tył naszej spódnicy. Jeżeli chcemy, możemy też zrobić dodatkowo taką, taki dodatek w innym kolorze w, na dole naszej spódnicy. Możemy wybrać i zrobić albo obłożenie, albo paseczek do naszej spódnicy i z przodu nie będziemy mieli zaszewki, będzie ona tylko w tylnej części tej spódnicy. I teraz zobaczymy właśnie, jak zrobić też wykrój. W tym przypadku będziemy posługiwać się też tą miarką specjalną ze złotego kroju, z białą właśnie miarką. I teraz po prostu wbijamy pineskę tam, gdzie jest numer odpowiadający obwodzie naszych bioder. Także jeżeli na przykład jest sto, to wbijamy tam. Później wbijamy do krzyżyka i to pozwala nam właśnie poruszać się tak swobodnie. I wszystkie te numerki, które widzimy na miniaturce, będziemy je odnosić do większej skali. Tutaj też widzimy, że właśnie z przodu nie będziemy mieli zaszewki, tylko właśnie z tyłu. I teraz zobaczymy, jak wykonać cały ten wykrój przód i tył spódnicy. Jak już mam wszystkie punkty zaznaczone, to teraz je będę łączyć i pomagam sobie krzywikami ze złotego kroju. Teraz też odrysuję to obłożenie. Jeżeli chcecie, możecie właśnie tak wykończyć spódnicę, a ja ją wykończę paseczkiem.
Teraz odrysuję tył spódnicy. Jedyna różnica będzie ta, że z przodu nie mam zaszewki, a z tyłu będę miała dodatkową zaszewkę. Jeżeli jesteśmy talią standard, a wybierzemy wykrój kurwi, to możemy spokojnie odjąć dwa centymetry na naszym metrze specjalnym i odrysować w ten sposób nasz wykrój. Będzie miał właśnie rozmiar bardziej standard niż rozmiar kurwi. I jak już mamy skrojoną naszą spódnicę z dodatkiem na szwy, to teraz po prostu sobie wykańczam wszystkie elementy mojej spódnicy na maszynie. I teraz mogę zszyć zaszewki, które znajdują się w tylnej części mojej spódnicy, a później będę też wykańczać moją podszewkę. Ja postanowiłam zrobić to właśnie takim malutkim brzegiem. I teraz mogę zszyć boczne części mojej spódnicy, prawa strona do prawej strony i będę miała też boczny rozporek z lewej strony. I teraz wykańczam sobie mój rozporek. Pierwsze robię na maszynie, a właśnie żeby mieć takie ładne wykończenie, a później wykończę cały dół mojej spódnicy ręcznie. A jeżeli chodzi o podszewkę, to możemy wykończyć ją na maszynie, ale oczywiście musi być krótsza od naszej spódnicy. Jak już mam wykończoną spódnicę i podszewkę, to teraz będę wszywać zamek, także zmieniam stopkę w maszynie i będę wszywać mój zamek po lewej stronie spódnicy.
I teraz mogę szyć też pasek, także prawa strona do prawej strony, do spódnicy i będę zachowywać odległość jednego centymetra. Wewnątrz wykańczam ręcznie i spódnica jest gotowa.